Siema, kolejny odcinek. Tamten zakończyliśmy w popierdzielony sposób. Pamiętajcie. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i zaczynamy. Ja nie chcę przedłużać. To. Blok trawy, ziemia, dno. Usuw warstwę. Nie, ja nie chcę, anuluj. Gotowe. Stwórz nowy świat. I kolejny odcinek oczywiście po 20 minut. No i zaczęliśmy na tym świecie lol. Nie. Co zrobiłem? Co właśnie odpierdzieliłem? Czekaj, co właśnie odpierdzieliłem? Czy ja gram na płaskim? Czy jak właśnie gram na płaskim świecie? Jak gram na płaskim świecie, ja pierdzielę. I to miała być dżungla. A ja jestem właśnie debilem. Chyba nie było tego włączać. Dobra, stwórz nowy świat, no i sobie... Nie, w ogóle nic nie dajemy, tylko zrobimy sobie tak. Dzień, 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 dzień. Możemy grać! Yes. Wait. Wait. Sorry, że mi się tak wolno generuje świat, ale no. Mam szybki komputer. Ale z OBS-em. Mam OBS włączonego, oczywiście jeszcze OBS. Na Security Breachu to nie będzie dobre połączenie. Dobra. Świnia chrumka! Ile świń? Ja pierdzielę! Szybciej! Dwie drewna nam wystarczą, tak? Nie, co ja właśnie powiedziałem? Co ja właśnie powiedziałem? Co ja właśnie powiedziałem? Ja pierdzielę. Oba. Cały czas patyki, dobra. Niech już będą te patyki, stół. Stół do jedzenia, mieczy. Nie, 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 wcale nie zrobiłem tego specjalnie, jak wiem, że siekiera więcej bije. Nie, ja tylko to, tak, ja tylko to zrobiłem dla śmiechu. Tak, ja tylko to zrobiłem dla śmiechu.
A tylko to zrobiłem dla śmiechu. Ja tylko chciałem się pośmiać, tak. Ja tylko chciałem się pośmiać, ja w ogóle nie chciałem zabić tej świni. I wcale teraz nie zrobić siekiery. Ale jak już zostanie ten sposobem. Mieczem nawalać czy kilof? Mieczem czy kilofem? Mieczem, oczywiście, że to jest miecz. Bo miecz to najlepsza broń. Miecz to najlepsza. Czy ja się zrespiłem na takim zadupiu właśnie? Mogę tylko to zrobić, na serio. Nie, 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 ja nie mogę. Ja to walenie nie mogę. Nienawidzę tej świni, bo ona cały czas mi ucieka. Co to jest za kurde, nie? Co to jest? Czy białe gówno? Chyba to są jakieś bak wodorostów. O, dobra. Ruiny, tak, lecę tam. Chyba to tak się nazywa, ale tam, gdzie są utopielce. Utopielce to są bambole. Woda mnie uwięziła. Tak, to są... O, uszedł, uszedł, uszedł. Dobra. Myślałem, że to jest on, dobra. Dobra, zrobiłem. Dobra. Musiałem. Dobra, jak walnę, nie, dobra. Walałem go? Dobra. Dobra, tych to zabiję. Tych to zabiję na myk. Chodźcie. O, skrzynka. Nie, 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 nie. Dobra. Nie, nie mogę. Jeszcze jedna. Tylko będę mógł zabić i tak. Dobra, łatwo. Łowca potworów. Czekaj, czy ja mam to?
O, dobra. Dobra, no i dobra. Mogę już zabrać tę skrzynię. Ja z tym z drewnianym... Co to jest? To jest ładny blok. To jest piękny blok. To jest tak na 100% chyba piękny blok. O, to się... Brawa. Nie wiem, co jeszcze. Czy to było? A, to jest... To niestety nie było. Chyba tak jak myślę. Dobra. Będę musiał zrobić. Prawie utopielec mnie pierdzielną, czajcie? Dobra. Muszę zrobić łopatę. Wszystko drewniane. A nie mogę zrobić tej siekiery walonej. No bo... Tak nie działa, tak jak myślę. Ale mogę to zrobić. Nie, wypierdzielaj, debilu. Nie, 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 nie. Nie, nie i jeszcze raz nie. Wynoś się. Wynoś się, dobra. Wynoś się, dobra. Będę mógł jakoś to tam zrobić. Chyba. Zrobię jakoś. Dobra, nie tu, nie tu. Chyba sobie zrobię. O tak! Moim sposobem, dobra. Dobra, dobra. Nie, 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 nie. Utopielec, utopielec. Dobra! Widziałem skrzynię, muszę pokonać wszystkich, tylko wszystkich, żeby to dostać. Pod tym krawędem. O tak, dobrze. Dobra, jak dostał teraz? O nie, o nie, o nie. Dobra, dobra. Grawelinium, jestem w dupę. Jestem totalnie w dupie. Co ja mogę zrobić? Opanujmy to. Opanujmy.
To sobie tak zrobię. O, dobra. Dobra. Jak ja znoszę się do wody, zacznę ich bić taktycznie. Dobra, zacząłem ich bić taktycznie, ale oni od razu się podnoszą. Dobra. Z drugim atakiem rozumiem to. Dobra. Taktycznie będę ich zabijał. Dobra. Nie, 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 tak nie może być. Nie mam. Tak, jest! Epoka kamienia. Jest, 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 jest! No, no, no! Chyba ten atak jest mocniejszy. Nie znam się na Javie, więc zrobię miecz. Siekiera ma więcej. Zrobię sobie tak. Dobra. Jest, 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 jest. Zaraz się będę podnosić. Dobra, od razu wszystko zabieram. Aha, tylko trzeba z nimi się było poradzić. I kamienna siekiera, okej. O, tu kolejna. Nie upokorzył mnie, jest! Ja craftingu nie ma. Niczego nie zostawiłem, lod. Dobra. Robiłem to na farcie. Zrobiłem siekierę, bo ona ma więcej ataków. Co najmniej tak.
Ale... Problem. Problem. No wiecie, o co chodzi. Problem. I to mocny problem. Noc! A wiecie, jak się kończy noc? Moim wybuchem. Nieważne. Nie, głos się nagrywa, mam nadzieję, że tak. Dobra, nieważne. Jip, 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 jip. Myślałem, że to jakiś nick, nie pierdziela. Dobra. No, mam to gdzieś. Trrr, trrr. Nie, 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 totalnie. Totalnie już nie wiem, co ja mam zrobić. Owce, tak, tak, tak! Dobra, nawalam je byle jak, żeby tylko mieć. Dobra. Crafting, crafting, crafting. Nie, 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 nie. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes! Nie, w końcu. O! Usmażyłem się jak na patelni. Miałem fartę, że w żadnej mojej okolicy się nie zrespił. O, to śmieciu. Dobra, obra. Wiedziałem, ja tam byłem gdzieś. Ja już nie chcę trafić na więcej na taką sytuację. Dobra, nieważne. Muszę posprawdzać. Śmieć zanim mnie dorwał, to umarł. Lol. Dobra, czyli mogę chyba sobie połowić w tym czasie. Trochę dziwnie działa, wiesz? Popsute!
Popsute! Chyba. Nieważne. Ja nie umiem łowić. No. Ja jestem nowy na drzewie. Co to jest za gówno? Zlagowały się rybki. To się nazywa... Jak się to nazywa, jak się zlagują rybki? Lagfish. Tak, na pewno. A bo ja zginąłem. To owce mi uratowało życie. Good ending. Jutro jeszcze nagram materiał, jak nie będę zmęczony. Ledwo co mówiłem, jestem... W dzień drugi, ale dzień pierwszy, ale widzicie to? Widzicie tamte drzewa? O tamte? O te wysokie, na pewno ktoś widzi. Nie, ja nie wiem totalnie. Kiedy siebie upokorzę i walnę mi się haczyk na ryj. Ej! Jestem przyczepiony na haczyku. Polska Team! Normalnie Polska. No ja sobie tak będę łaził z wędką. Dopóki nie natrafię na jakąś jaskinię. No dlaczego ta wędka stoi? To jest po prostu zenchantowany. Wiecie, jak powstała wędka? Powinna powstawać jeden patyk. To jest jeden patyk. O, szesz. O, szesz. O, szesz. Ja tu nie chcę trafić, więc sobie tak zrobię. Aha. Czy ja muszę tam pójść? Tam będzie żelazo. Muszę. Jestem zmuszona do tego.
I trochę tam było. Chodzi do zejdę. Dobra. Ha, to co? To jest wejście do kopalni. O, ja tam nie wchodzę, ja tylko wchodzę tu. Aha, i to też sobie półka wejść. Chwila, chwila, chwila. Czy ja o czymś nie zapomniałem? Dziecki! Sorry. Murder. Mam coś do jedzenia? Lol. Jestem posrany. Chodzi o Minecrafta. Na razie to tu nic nie ma, więc muszę zejść. Czy to jest lawa? Czekaj, czy to jest lawa? Ktoś ma powiedzieć, czy to jest lawa. To jest gówno. Nie mam drewna. Ja pierdzielę! Co? Ja nie mogę, idę po drewno. Czym jest? O. Nie, nie, ja nie mogę, ja idę po drewno. Jak najbardziej. Nie, ja idę po drewno. Nie mogę wejść! Nie pytajcie, dlaczego tak dam. Dobra! Dobra. Czy tam jest na pewno bezpieczne? Nie! O, bo ty.
W końcu mogę zrobić Pokémon, anime. Nie znam Pokémonów, ale jak można nie znać Pokémonów i lubić Pokémony? Tak, no, tak można. Myślałem, że więcej żelaza. Gówno. Pod Optifine'em jest lepiej grać. I ja bieram. Czy mam tą jaskinię nienawidzić, czy nienawidzić? O! Normalny teren! Tu chcę. Żelazo! Gdyby. Nieważne, ja nie wiem, dlaczego ten odcinek tyle trwa. Widzowie, na tym fragmencie możemy już skończyć. W następnym odcinku mamy misję. Oczywiście zrobić... Mamy misję. Pójść po jedzenie. Na górę będziemy musieli pójść. Zwiedzić tą całą kopalnię. Zwiedzić tą całą kopalnię. No i zrobić jedzenie, zwiedzić tą całą kopalnię. No i tyle w moich planach. Nie dzisiaj. I możemy już kończyć. Więc jak chcecie więcej odcinków, to 0 łapek w górę może być. Jedna łapka w górę. No i lecimy z kolejnym odcinkiem. Ej, czekaj. Czy ja idę?
Czekaj. Ja nie chodzę! A pewnie jakiś zombie. No to... Czekaj, gdzie jest ta lawa? Dobra, zwiedzimy sobie tą kopalnię już jutro. O! Gdzieś zwiedzimy sobie tą kopalnię. Pierwszy odcinek będzie o 12, gdzieś 12:30, gdzieś myślę 13:30. Wrzucę materiał. Gdzieś, nie wiem, jeszcze się pojawi o jakiejś tam godzinie. I możemy się już pożegnać na tym akcencie. Możemy się już pożegnać. Więc widzimy się w następnym odcinku, który będzie już jutro. Ja wyłączam ten świat. Więc chciałbym już się z wami pożegnać.
Przycisk narrator czyta wszystko. Narrator czyta czat.
Ale tylko musiałem sobie włączyć. No i... Ej, już kończymy ten materiał. W tym czasie jakby ja mam tu włącznik. O. A widzicie, tego nie widzicie. No i tym miłym akcentem jakby możemy już zakończyć odcinek. Ja sobie jeszcze pogram w jakąś grę, żeby mi się tam nie nudziło. No i możemy już się pożegnać. Pa, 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 ta, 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 ta. Tu, tu, tu.